Żmudna, długotrwała, wymagająca ogromnej precyzji, ale zarazem dająca godny najwyższego uznania efekt. Tak, w ogromnym skrócie, można opisać pracę nad freskami w Zamku Piastowskim. Praca nad pierwszymi z nich rozpoczęła się w 2012 roku. Teraz z myślą o otwarciu nowego sezonu kulturalnego przez cały okres zimowy powstawały kolejne.
Etap powstawania jest dosyć trudny, ponieważ najpierw trzeba to wszystko wykonać na papierze, przygotować szablony, jeżeli chodzi o te bordiury boczne tutaj, natomiast rycerze, herb to już jest sprawa wymagająca i trochę i precyzji, i czasu. Najtrudniejszym etapem przy realizacji tego pomysłu to jest oczywiście przeniesienie rysunku z wersji papierowej na ścianę. No i później <laughs> żmudne, powiedzmy, wypełnianie barwami.
Na uwagę zasługuje nie tylko ogromna precyzja, ale także fakt, że sposób wykonania w dużej mierze zbliżony jest do tego, jaki znany był w wiekach średnich.
Tutaj te freski, które widzimy, tutaj nie ma żadnych sztuczek bizantyjskich, jak ja to nazywam. To jest rzeczywiście ręczna praca, czyli tak jak było w średniowieczu, z zastosowaniem farb akrylowych rozcieńczanych wodą <clears throat> i w zasadzie nanosi się wzór i się ten wzór później maluje farbą. Wszystko ręcznie.
Praca nad tak skomplikowanymi dziełami wymaga także ogromnej wiedzy i przygotowania. Głównym celem było bowiem, aby wykonane motywy jak najlepiej oddawały charakter epoki. Zostały one zaczerpnięte z Wielkiej Księgi Ornamentów.
Chcieliśmy pokazać tą kulturę rycerską, bo to jest czas właśnie tworzenia się, powstawania. No i oczywiście Krosno też uczestniczyło w tym wszystkim, bo przecież to nasz książę Bolesław zwany Rogatką albo Łysym wprowadził zwyczaj turniejów na Śląsku. Co prawda nie w Krośnie, w Środzie Śląskiej odbył się pierwszy turniej, niemniej jednak jego zasługą jest to, że ta kultura trafiła, powiedzmy, tutaj do Krosna.
W Zamku Piastowskim kulturę tę można także zgłębiać dzięki wykonanym z najwyższą precyzją dioramom oraz figurom. Ich autor, Robert Polański, za swoją pracę był wielokrotnie nagradzany podczas ogólnopolskich konkursów.
No tak się właśnie wydarzyło ostatnio. Byłem na drugim konkursie modelarskim Battleground w Kielcach, gdzie zająłem dwa pierwsze miejsca. Czyli na 6 kategorii można powiedzieć, że 1/3 nagród przyjechała do Krosna Odrzańskiego. Na konkurs przywiozłem dwie dioramy. Jedna dotyczyła historii bitwy pod Legnicą w 1241 roku, natomiast druga diorama przedstawiała scenę z filmu Ogniem i Mieczem, czyli zamek w Zbarażu, z husarią, z artylerią, z piechotą. I właśnie ta diorama zdobyła pierwsze miejsce. Oprócz tego jeszcze przywiozłem kilka figurek konnych i pieszych. Jedna z figurek konnych, czyli Henryk Probus, też została po prostu nagrodzona pierwszym miejscem.
Zarówno Robert Polański, jak i Jerzy Szymczak na pytanie o to, skąd biorą cierpliwość do tak żmudnej pracy, odpowiadają.
Musi być długa zima i bardzo zimna najlepiej.
Efekty budzą ogromny podziw, o czym można się przekonać osobiście.